Ech, niestety kolejna przerwa. Ile już tych przerw mam? Nie wiem. Ech, już druga. I tak, chodzi o to, że... Tak, siemanko widzowie. I tak, trochę... W dzisiejszym odcinku po prostu informacja, że robię przerwę. Jak tak w przypadku poprzedniej przerwy, to powodem jest oczywiście... Jest oczywiście nauka. Bo tak. Bo może nie mam... Bo tak, bo trochę mam tych spodziewanych sprawdzianów. 4 sprawdziany w... Dosłownie, 4 sprawdziany w 4 dni. Oczywiście nie w tygodniu, bo mniej więcej tak wygląda. W czwartek mam sprawdzian z polskiego, w piątek z geografii, w poniedziałek z angielskiego, a we wtorek mam z matematyki. Więc no, trochę sprawdzianów mi się nasypie. Ale no, czy... No tak, ale... No tak, jak niestety przerwa będzie, jak długa? Nie wiem dokładniej. To jak będę mieć większy spokój ze sprawdzianami, to wtedy będzie koniec przerwy, ale nie spodziewajcie się filmów w najbliższym tygodniu, jak i... Raczej nie spodziewajcie się filmu w najbliższym czasie filmów, raczej wy to oglądacie we wtorek, a ja to nagrywam w poniedziałek. Więc nie spodziewajcie się w środę, czwartek, piątek, czy w weekend, czy w poniedziałek, czy we wtorek filmów. No we wtorek mogą być, ale najdokładniej to nie wiem. Ale no, to tyle. To tyle, więc no, mam nadzieję, że zrozumiecie. No, nauka mnie wykańcza. Ale no, skoro już skończyliśmy mówić o przerwie, to przejdźmy teraz do może innej rzeczy, mianowicie o tym, co będzie mianowicie tutaj z moim contentem. I tak. Wczoraj, znaczy wy to oglądacie, znaczy ja to nagrywam w dniu, w którym wrzuciłem ten materiał, wy to oglądacie po tym materiale. Wrzuciłem ostatnią eliminację z totalnej porażki. I tak, tutaj z to porażką, wydaje mi się, że już będzie o wiele rzadziej, że po prostu mogą być jakieś ewentualnie filmy, typu, które bym, jak postaci bym chciał w nowym sezonie, jakieś informacje itp., ale jak na razie nie planuję w najbliższym czasie totalnej porażki. Fakt faktem, mam projekt z porażką, ale to będzie seria, a ja jak na razie chcę skupić się na ten w przyszłości Europy. Więc no, w najbliższym czasie nie spodziewajcie się jakichś dużo materiałów z totalnej porażki, bo przecież spodziewajcie się jakichś dużej ilości materiałów z porażki.
No, może, no, jak to ci mówię, może jakieś newsy itd., ale jak na razie serii porażki nie będzie. A teraz może przejdźmy do mappingu. A z mappingiem chodzi o to, że jak na razie raczej mapping będzie główną serią na moim kanale, gdzie właśnie głównie będę nagrać właśnie alternatywną przyszłość Europy, choć w tym tygodniu niestety nie będzie, bo miało być w tym tygodniu, ale niestety szkoła. Więc to ewentualnie może w weekend zrobię, ale to się zobaczy. Ale no! Jak na razie wydaje mi się, że jeszcze z kilka odcinków z alternatywnej przyszłości Europy będzie, bo już w tych nowych odcinkach będzie nakierowywanie do finału. Ale no jak na razie ta seria raczej przez kwiecień nie zakończymy tej serii, bo po prostu za mało odcinków jest, żeby już kończyć. Ale no ale teraz przejdźmy może co znaleźć Ciumka i Babliksa i tak. Ciumka i Babliksa to będziecie pojawiać kiedy chcemy. Więc no, kiedy będę miał ochotę nagrać Ciumka i Babliksa, to będzie Ciumka i Babliksa. Nie spodziewajcie się regularnych materiałów w tej serii. Ale no mogą się raz na jakiś czas się pojawić. Ale no nie spodziewajcie jakiejś super regularności z tymi filmikami. Oj, sorry. A i jeszcze zapomniałem o Robloxie życie i tak. I tak, to tak naprawdę nie wiem, co z serią tą robić. No, pierwotnie to miał być taki luźna seria, ale dałem to fabułę, więc no, będę to dokończyć. I tak, mogą być ewentualnie jakieś filmiki z tego. Mogą być jakieś filmy z Robloxa, ale to nie będzie miało większej fabuły. No, ewentualnie mogą być jakieś takie filmiki bekowe, które mogą być, bo mogę powiedzieć, że będą z tego uniwersum, ale jak na razie tą główną serię to zakończymy na, znaczy ta fabuła głębsza dopiero zostanie zakończona w kolejnym w trzecim odcinku i potem to będzie po prostu zwykłe granie w Robloxa. No kumacie od mnie to, o co chodzi, więc tak się to prezentuje. I jeszcze jedna rzecz, mianowicie planuję niedługo zmienić awatar i jak to i ja jeszcze nie wiem, jak zrobić, ale planuję go zmienić, bo po prostu ten awatar mi, no po prostu 3 lata być ten sam awatar to raczej nie jest aż tak dobry pomysł, tak mi się wydaje. Że już chyba ta rzecz, żeby po prostu Wiecie, o to chodzi, że po prostu, po prostu zmienić kanał. Jak zauważyliście, ostatnio pojawiły się na moim kanale miniaturki. I tak, no to mnie bardzo... Akurat ja jestem z tego dumny, że na moim kanale są miniaturki, bo to daje moim zdaniem większą satysfakcję. Więc jeszcze na tak montuję. Co prawda to nie jest montowanie, ale co tam, jakieś montowanie to jest. Lepsza jakość jest. I no, znaczy no jak ja zacząłem serię z moją eliminacją totalnej porażki, w najbliższym czasie raczej nie planuję dodać, to nie planuję dodawać, czego, nie planuję dodawać, raczej planuję dawać miniaturki do każdego filmu. Jak powiem, że jak zakończyliśmy porażkę, to teraz na każdym filmie planuję dawać miniaturki. To wydaje mi się, że może podnieść zasięgi. A moja mama idzie. Więc no tak się to prezentuję. No i co? Adio!